Bardzo dziękuję wszystkim wpłacającym, jest was już sporo i dzięki temu filmy pojawiają się częściej. Piona.
Już mam dość, niby listopad, a w Unii na Cyprze dalej skwar. Anyway, dziś z Marcinem wybieramy kucharza. Dziś ptysie wybieramy u kucharza, prawda?
Tak, dziś wybieramy kucharza.
Serwos, o tej godzinie jeszcze nie nagrywałem, nie wiem, czy to zobaczycie, jak zeskroluję na dół. Nie, nie zobaczycie, jest 7:22. Ja mam dzisiaj na szczęście wolne, tak sobie zarządziłem, że będzie wolne, więc jest wolne. Ma również wolne od moich wspaniałych pań, które wyjechały do rodziców, a ja jestem troszkę chory, ale nie harczę aż tak jak niektórzy inni. Bardzo ciekawe, bo sobie włączyłem, to przyznam, że gdzieś dotąd obejrzałem, nie? I Marcin mówi, że już tą kelnerkę co zatrudnili po jednym dniu, to już ją wywalają, nie? Więc zobaczmy sobie, co tam się wydarzy. Oglądam razem z wami, przysięgam. Znaczy, no, nie muszę wam nic przysięgać oczywiście, ale no. Tak, włączyłem i pomyślałem, że kurwa, jak to oglądam, to ktoś musi być świadkiem, kurwa, tej katastrofy. Tylko czekajcie, zróbmy sobie może od razu, bo to robię zwykle w ciągu filmu, jak sobie przypomnę. Ta prędkość stworzenia 1,25, nie, bo 1,5 to jest taka czasem zawsze.
Wiewiórki i bobry.
Eee! Billy ma więcej tych sponsorów niż Klapek, albo Klapek nie aktualizuje. Wow! Szczególne podziękowanie dla Wendigo, dla Grażynki, dla Telewizor. Bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo dziękuję, serio. No dlatego mamy te filmy codziennie, bo jak już mówiłem wcześniej, mnie to jara. Ja działam w ten sposób, że ktoś jak mi zapłaci, nieważne ile, to ja się czuję <laughs> zobowiązany, żeby dostarczyć. Po prostu, no taki jestem, stary styl wychowania. Moja mama to zawsze mówiła, że jest wychowana w pozytywizmie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. U nas dzisiaj piękna, słoneczna niedziela, chociaż dzień, mimo że zaczęliśmy bardzo wcześnie, jak na weekendowe warunki i realia, no ale to ze względu na wprowadzane przez nas pewne tutaj regulacje dotyczące pracowników, musieliśmy być przed nimi po prostu. No i co, wypiliśmy już kawusie i na razie robimy mały skok w bok stąd. Jedziemy z Asią do lekarza, bo od dwóch dni kaszle bardzo, zaczęło już ją boleć gardło, no ewidentnie coś tam ją bierze, także jedziemy.
Znaczy Brenda, bo tak nie powiedziałaś. <laughs> A nie, ty kaszlesz. Ty kaszlesz, sorry, dobra, bo ja to widziałem wcześniej, sorry, on kaszle. On kaszle bardzo. A z Brendą byliście u lekarza? Czy nie? Tak, nie?
Żeby to wszystko pan doktor sprawdził i ewentualnie dał lekarstwa. Ja być może Państwo też
Ej, w ogóle Juny nie ma na filmach ostatnio. Bo tak jak mówię, oglądam tylko z wami i też tak, jaram się tym zoo, bo przekroczyło absolutnie moje oczekiwania. Natomiast no, nie widzę Juny, a jest tam chyba. To z tą mamą jest, że to, jak to ona to porzuciła całkiem, czy o co się rozchodzi?
słyszycie, no niestety też coś mi dopada. Już wczoraj miałem katar, dzisiaj katar już się <clears throat> dość poważnie nasilił i do tego wszystkiego jeszcze gadam jak Terminator. To co? To my na razie wyjedziemy sobie i pojedziemy do pana doktora i później wracamy. Także zaraz będziemy, kochani, nie odchodźcie od monitorów, od ekranów. Do zobaczyska za chwil parę. Ja to uwielbiam lekarzy <laughs> miejscowych.
<laughs> Pojechał do kiosku. Na pewno. <laughs>
No, ja rozumiem,
Czekaj, no, ktoś jak ma ochotę, niech zeskrinuje ten napis z tyłu i co to kurwa się rozchodzi w nim. Dobra, ja to zrobię i wam wkleję po prostu. Jezu. Ile tu roboty jest z wami, mordki moje. Ja sobie robię oczywiście, nie? Czy zwykle sobie robię jaja. Chyba że mnie wkurwi ten, wiecie. Ten odkaczek.
jak te weekendowe warunki i realia, no, ale to ze względu na wprowadzane przez nas pewne tutaj regulacje dotyczące pracowników. Musieliśmy być przed nimi po prostu. No i co, wypiliśmy już kawusie i na razie robimy mały skok w bok stąd. Jedziemy z Asią do lekarza, bo od dwóch dni kaszle bardzo. Zaczęło już ją boleć gardło, no ewidentnie coś tam ją bierze. Także jedziemy, żeby to wszystko
Czekaj, to ją bierze, czy ciebie bierze, bo tu już kurwa się pogubiłem. Was bierze.
pan doktor sprawdził i ewentualnie dał lekarstwa. Ja być może Państwo też słyszycie, no niestety też coś mi dopada. Już wczoraj miałem katar, dzisiaj katar już się <clears throat> dość poważnie nasilił i do tego wszystkiego jeszcze gadam jak Terminator. To co? To my na razie wyjedziemy sobie i pojedziemy do pana doktora i później wracamy. Także zaraz będziemy.
I kurwa nie ma takiego czegoś jak przeziębienie, tylko są zarazy po prostu. Zawsze jak się przeziębicie, tak zwane przeziębienie, To złapaliście jakieś gówno, które się chętniej rozprowadza właśnie w wilgoci, w niskiej temperaturze. U nich niska to jest te 25 stopni, u nas to jest te 9. Ale to nie jest tak, że wyjdziecie bez szalika i bez czapki i się kurwa przeziębicie. No, ja teraz jestem przeziębiony w takim potocznym tego słowa znaczeniu.
Kochani, nie odchodźcie od monitorów, od ekranów. Do zobaczyska za chwil parę. Ja to uwielbiam lekarzy <laughs> miejscowych. No, ja rozumiem, że to jest kwestia tłumaczenia, jakby, że jak się jest native speaker, tutaj mówi się perfekt po khmersku, to to brzmi inaczej, ale w tłumaczeniu a Kasia mi tłumaczy, co lekarz powiedział, że mam chore <laughs> gardło i kaszel. <laughs> No to wiem, byliśmy przecież właśnie w tej sprawie. No, że jestem przeziębiona. Dobra, no to okej, w porządku. Bierzemy teraz, robimy, kupujemy lekarstwa i musimy jechać na market, zrobić małe zakupy do ristorante. Tam śmigłowiec, tudzież helikopter, tu jaszczurka gdzieś przebiegła. Ja idę zawozić dalej gruz, zwozić na ścieżkę przed bramę. Mamy gości teraz. Także Asia tam pomaga naszej pani, nazwijmy to sobie kucharce,
Marcin, to już bezpośrednio do ciebie. Weź coś z tą kamerką zrób, serio. Nie wiem, czy to nie chodzi o 4K, bo ja nagrywam. Zobaczmy, jaką my to w ogóle mamy rozdzielczość. Nagrywam ekran. Jakość automatyczna, 720p. I też w takiej nagrywam filmiki. To nie chodzi o 4K, to jest jakaś inna głębia, nie wiem, o co się rozchodzi. Ale chyba musisz zmienić sprzęt już. Lub kadry. Bo stary, zobacz. Nagrywasz się od dołu, nagrywasz się z perspektywy pięciolatki, czy pięciolatka. Nie, trochę od góry troszkę, no. Na wszystkich innych filmach wyglądasz lepiej. Ty wyglądasz lepiej. I to nie jest tak, jak rozmawialiśmy, że kamera cię nie lubi. Absolutnie nie. Kamera cię bardziej lubi niż całą resztę naszych milusińskich. Uwierz mi, tylko źle się nagrywasz.
na kuchni, bo ona sobie nie daje rady. Ma przyjść dzisiaj pan,
Sorry za dźwięk, śmieciarka przyjechała.
który był na rozmowie rano o pracę i zdecydowaliśmy, żeby go ściągnąć na dzisiaj, też na tych takich warunkach jednorazowej płatności dziennej, sowitej, żeby zobaczyć, co on potrafi, a jednocześnie, żeby nam pomógł.
Sowitej, kurwa, czyli ile?
Dzisiaj jest niedziela i może po prostu trochę osób ma by się zresztą przewinąć parę osób jeszcze. Także chcieliśmy, żeby był ktoś po prostu tutaj. I później... Jezus Maria, jak się przestraszyłem.
Gdyby był ktoś dzisiaj taki z doświadczeniem, później podejmiemy decyzję, czy tego pana zostawimy wtedy, czy nie. No dobra, ja biorę się za gruzik. Z racji na panujący gorąc, ale również
Czyli pani nowa kelnerka absolutnie odpada w tym momencie, z tego co widzę.
nie najlepsze zdrowie moje. Słabym pomysłem dzisiaj jest akurat taka robota, no ale zależy nam na tym, żeby jak najszybciej to skończyć. Także jak Państwo widzicie, dzisiaj już sporo zrobione, no ale jeszcze co najmniej drugie tyle do zrobienia. To trochę czasu mi zajmie. Dzisiaj był u nas pan, tam jest takie muzeum fajne. Dzisiaj był ten właściciel, właśnie rozmawiał ze mną troszeczkę. Mówi, wpadnę jutro. Mówi, nie, kochany, nie w poniedziałek, nie w poniedziałek, poniedziałki zamknięte, we wtorek zapraszam. No dobra. Ja lecę po taczkę dalej. Najpierw po naworze tego, a później będę układał. Tak będzie najrozsądniej. O, czy to do nas? Zacny Mercedes? Asia zgubiła gdzieś numer telefonu tam do... O, piękny, przedłużany taki. Zgubiła numer telefonu do
Fajny, kurwa, jak w Zwinnikach ten taki, pamiętacie? Kto pamięta, ten pamięta, nienawidzę tak mówić, ale <laughs> no, ale niestety. Też tu mamy taką gwardię chyba na tych kanałach, że wszyscy jesteśmy w wieku mniej więcej podobnym, może młodszym od Gapy i prezesa, natomiast no, powyżej 20 lat, przynajmniej na moim kanale jest, nie widziałem nikogo poniżej 20 wręcz.
tego sklepu budowlanego, w którym zamawiamy żwir, więc muszę tam podjechać. Zaraz pojadę z drugiej strony, bo ona tam kogoś oprowadza. Zapytam, czy będzie jechała ze mną, czekać na nią, czy nie. Muszę to zamówić. Przebrałem się już trochę, wykąpałem, bo lało się ze mnie. Można było wyrzymać. Także teraz chwila przerwy z robotami fizycznymi. Jeszcze
A nie jest dobra <laughs> bajka jest, chociaż chyba się wykąpał akurat, no ale z kąpaniem jest tekst.
kupię jakieś mięseczko na markecie, to zjem śniadanie sobie. Najwyższa pora, już po południu. Zamówiliśmy żwir, zamówiliśmy piasek. Mają dzisiaj nam dowieść. Strasznie drogi ten żwir, 17 dolka za kilo. Drogo. No i po drodze
Tam jest kurwa wszystko drogie, nawet pomidory malinowe. <laughs> O co była afera ostatnio na tagu, jak ktoś tam się rzucał za te moje 12 zł za malinowego pomidora, tak wrzuciłem na wykop paragon, tyle zapłaciłem w Biedronce, tak. I też próbuję jeździć na targ, ale czasem mi się kurwa nie chce, jak muszę kupić jednego i kupuję tam, gdzie jestem. A do Biedronki ogólnie też nie chodzę, ale no byłem w Biedronce, nie wiem, kupiłem tam, chuj tam z tym wszystkim. Ale drogo. To jeden kosztował 2,50 czy 2,90, taki mały.
Asia, cześć malutki, jaki śmieszny. Asia, trzeba zatrzymać tu bingo, bo tutaj mają takie bułeczki małe, to ona lubi. O, właśnie kupiła.
Jest i nasz <laughs> Indiana Jones ze spranej koszuli. Oj, kurwa, krzyk koszula by cię polubił. Pani Fanna, albo no Indiana Jones, no. No Indiana Jones, taka Lara Croft, tylko w męskim wydaniu.
No to dobrze. To jedziemy dalej. To już druga dzisiaj wizyta moja na markecie. A jeszcze tego kucharz zaraz będzie jechał, bo mamy, no nie wiem, wspominałem o tym, tak, że mamy na dniu próbnym dzisiaj pana, który przyszedł na rozmowę o pracę. No więc on teraz na kuchni siedzi, ale no nie chcemy oceniać, dobra, nie, jeszcze przyjdzie czas na podsumowanie, nie ma co teraz. W każdym razie on jeszcze przyjedzie zrobić zakupy tutaj pod kątem potraw, które będzie nam przygotowywał. I co? No właśnie, ja mam nadzieję, że kupię sobie kawałek wołowiny, może wieprzowiny, jakieś mięsko i sobie zjem szybko śniadanko zrobię w domu, a później poczekam, aż on przygotuje nam coś swojego. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Na razie idę. To są godziny wczesnopopołudniowe, więc jest pusto. Można spokojnie, nawet mogłem motorem wjechać.
Ja pierdolę, myślałem, że wczesnoporanne, że się jakoś tak stykamy, Marcin. Ja to nagrywam o 7:34. Znaczy zanim to wejdzie, to pewnie będzie 9, nie? Bo jakiś tam zrobię miniaturkę kupię, to zanim to się zauploaduję i to pierdy.
A siła przyzwyczajenia. Zostawiłem go tam, gdzie zawsze. Przyjechał żwir właśnie, także idę tam pomóc Asi. Chyba mam gorączkę wysoką. Czy wysoką, jak wysoko, nie wiem, bo najpierw było zimno, gorąco, zimno, gorąco, zimno, gorąco, ale teraz już jest tak, że mam wrażenie, że jestem cieplejszy niż otoczenie, a to już bardzo niefajne. Mam kamerę jedną, dzisiaj zainstalujemy
Ty kurwa złość przykręcił nam. Żebyś ta moja przepowiednia, którą ciągle piszę na wypoku, że kiedyś nie będzie odcinka, się nie spełniła. Marcin. Rodzice Marcina, jak to oglądacie, czy ktokolwiek, który ma na niego wpływ, to nie pozwólcie na to, bo jednak to jest nasz żywiciel, jesteśmy kleszczami na Marcinie.
ją gdzieś tam nad barem, żeby no, mieć podgląd na wszystko, co się dzieje. Zaraz ją będę instalował. Pójdę najpierw tam pomóc Asi. Przyjechał też piasek. Przyda się tutaj na plac zabaw dla dzieci i jeszcze muszę dorzucić go trochę na tor do buli.
Ej, ona go kurwa wykończy, ta panna, fanna. Chłop ma kurwa gorączkę. Widać, faktycznie było widać teraz, tak to mi się wydaje, że tak jest dość trącony, nie? No sam jestem, to znaczy nie słychać pewnie tego, ale jestem mega trącony, w chuj jestem trącony teraz chorobą. Natomiast no, u niego to nie widać i to a panna to tam wyjebane ma, no rób.
A tu już właśnie kończę powoli rozrzucać ten żwir.
Chłop ledwo tylko łapie, kurwa. No, baby są takie są. No. Tak sobie mogę mówić, bo widownia u mnie to 85% mężczyźni, 15% panie, w tym Większość to... No dobra. Nie chcę pani obrażać. Pani starsze. Pani starsze mogą mi postawić kawę na przykład. O, bo nie robią tego w ogóle. Robią to tylko młodzież to robi tylko. Młodzież w wieku 20-45 lat.
Się tam muszę skontrolować, to nie muszę iść. Zły moment na taką pracę, naprawdę. Ale ktoś musi to zrobić. I nigdy nie jest dobry moment, także. A tak przynajmniej będzie projekt zakończony dzisiaj. Elegancko. Większy żwir przyjechał niż tam w środku, ale to w ogóle nie przeszkadza. Na tą ścieżkę jest perfekt. Przyjechali znajomi, siedzimy sobie razem. Zaraz idziemy do Anchor Marketu zrobić zakupy jeszcze. A w tym czasie tutaj pan, który dzisiaj jest u nas w takim dniu próbnym, przygotował takich kilka prostych dań do testu.
To tak elegancko w miarę. Te frytki takie kurwa trochę skopciałe już widzę. Hamburger, hamburger, ale tylko to była też niespecjalnie. Ciekawe, czy ty ją kupiłeś, panie, czy on sobie ją kupił. A to też wiesz, no kurwa, na takich testach to się bierze najtaniej i najlepiej, nie? Tak myślę, nie wiem, nigdy w gastro nie pracowałem. Po prostu lubię gotować w domu.
Mamy tutaj burgera, mamy tutaj loklaka, mamy fried rice
Loklak ładny. Też bardzo ładny.
i mamy
Ten fried rice dokładnie tak wygląda w tych droższych restauracjach, gdzie zawsze jestem <laughs> zawiedziony, że to jest takie małe. No ale wygląda ładnie. W sensie to jest fried rice wjebany do miski, ugnieciony i przewrócony na drugą stronę, nie? To chyba każdy o tym. Jak nie, to tak się robi.
zupę, wietnamską zupę kwaśną z rybą. To moje ulubione danie z tych wszystkich tutaj. Niestety no nie mogę spróbować właśnie, bo muszę jechać. Ale mam nadzieję, że Asia zaraz wróci, bo pojechała odwieźć Brendę do taty. I że przetestuję to, póki to jeszcze ciepłe jest. Szkoda jeść na zimno. No.
Gdzie jest Johnny? Gdzie jest Johnny?
Dobra, bo ja... Aha, ja miałem przyjść. Wodę wziąć jeszcze i lecę.
One more beef salad. Beef salad.
A beef salad? I think that already... O, chciałem... Nie, ruj haj, ruj haj, ruj haj. No właśnie, pan zrobił beef salad, ale zapomniał
Beef salad, ruchaj, ruchaj, ruchaj.
wołowiny dać do środka. Nie wiem, czy to ma duże znaczenie. Znaczy, to jest żart, oczywiście ma to duże znaczenie. To jest tak, jakby zrobić, nie wiem, schabowego z ziemniakami, tylko bez schabowego. Dzień dobry, witam was kolejnego dnia, ale w ramach tego samego odcinka cały czas. No wczoraj
O, panie, kurwa, tutaj to wyglądasz jak z dawnych czasów. Czerwony, postarzały. A już było dobrze. Coś ci się odjebało. Skąd te obwieśnięte? A już nie było obwieśnięte te policzki, to wszystko. Korku też nie było. No coś się odjebało. A może choroba.
nagrałem tyle materiału, ile się udało, czyli około 8 minut. To niedużo. Zazwyczaj te odcinki, jak państwo wiecie, mają 25-30 minut. No ale zdarzają się takie dni. Wczoraj była to kumulacja po prostu kilku zdarzeń, mających no, konsekwencje takie, jak właśnie widzicie, że dogrywamy odcinek kolejnego poranka.
Wczoraj nie najlepsze zdrowie, w ciągu dnia trochę musiałem poleżeć, to zabrało sporo czasu, no nie ma jak, nie ma tam co nagrywać wtedy. Przewinęli się również znajomi rano, znajomi popołudniem i wieczorem tutaj u nas. No i też wtedy bez wyciągania kamery, no tak, taka kumulacja po prostu, co mam więcej powiedzieć. Ja już odwiozłem Dżunku do szkoły, no właśnie, bo ją wczoraj odebrałem wieczorem, wróciła z Kokongu z mamą i no i dzisiaj już jest w szkole.
A, to jej nie było, była w Kokongu, czyli spełniło się to, co mówiłem, wiele tysięcy, <laughs> nie tysięcy, nie, ale wiecie, o co mi chodzi. Wiele odcinków wcześniej, że kiedyś się twarożek do Kokongu wróci. I wróciła chyba. Jezu, tak będą sobie przerzucać ją przez cały kraj? Nie no, Marcin, to kurwa, no nie, no to Kambodża to ci nie służy, no te ujęcia są... Było dobrze, stary. Było naprawdę bardzo dobrze. To nie, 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 nie.
A ja stoję u wrót, <laughs> zamknięte na 4 spusty, no tak być powinno, bo dzisiaj poniedziałek. Na poniedziałki to czas, kiedy Old McDonald jest zamknięty po prostu, czyli nie ma żadnych
Jak każde muzeum.
pracowników. I teraz moja kolej na karmienie zwierzaczków i na posprzątanie, bo wczoraj trochę żeśmy zostawili, kończyliśmy to spotkanie już po wyjściu pracowników, także nie było komu posprzątać, trzeba zrobić to samemu. Zatem, moi drodzy, ja wchodzę i lecimy dalej z odcinkiem. Najpierw karmienie kotków, już dostały właśnie jedzonko. No i Tomas i Tosia. Idę do nich
Jezu, to zaplecze jest koszmarne. Kuchnia w sumie też jest koszmarna. <laughs> I co to jest po lewej to? Oto. O, to ziemia chyba, nie? Ziemia chyba. W kuchni. No ale to tam nie ma znaczenia, ale to robaki i tak chodzą.
z pysznymi robalami. Też
Nie oglądałem wcześniej, to się stało samo.
niech będą nakarmione, zanim zabiorę się za sprzątanie. No tego troszkę jest. Jest to mały bałagan, no nie oszukujmy się, ale jak na taką ilość osób, to i tak
Nagrywaj się z góry albo na swojej wysokości. Rozumiem, że nie robisz tego, kurwa, w miejscach publicznych, a u siebie w domu, u siebie na miejscu, gdzie nikt cię nie ogląda, nagrywaj się jak człowiek stary. Proszę cię, błagam. Nie będę się tym chwalił, że to jest moja zasługa. No, obiecuję. Powiem tylko raz i nic więcej. Ale będziesz lepiej wyglądać, uwierz mi.
w miarę żeśmy to ładnie zrobili. O, Morning Glory zostało tutaj nie w lodówce. No, może i to jest jakiś pomysł. Tomas, Tośka, dzień dobry. Hej, hej. Cześć, Tomasku, idziesz? Dawaj tą rurą tutaj. No, zjeżdżaj. Chyba że wolisz inną drogę. Już wam daję jedzonko. Dużo. Dobrze, ogarnąłem z tym się wszystkim. No nie jest idealnie, ale jest już normalnie. O, że się tak wyrażę.
Przyszła właśnie Asia, więc robię nam kawę. Zrobimy obejście zwierzyńca. Zobaczymy, czy wszystko gra, czy <laughs> wszystko ma co jeść. I będziemy się rozchodzili do swoich spraw. Asia ma swoje rzeczy jakieś tam do załatwienia, ja muszę się zabrać za parę swoich rzeczy. Także będziemy działali dzisiaj dalej. Troszkę
<laughs> Usuwanie komentarzy <laughs> na YouTubie. Ja tam nie piszę, ale chyba nie mam u ciebie bana. Ale nie pisałem nigdy. Chyba. Jak pisałem, to nic złego na pewno.
tutaj, a trochę poza zoo. Korzystając z faktu, że jest poniedziałek, czyli zamknięte. Dzisiejsze plany to między innymi
Ty, ale przetestuję, czy nie mam bana czasem. Weź tam daj znać, czy widać, czy nie widać.
podjęcie decyzji w sprawie kucharza. No mamy teraz porównanie kilku osób i no i próbujemy, będziemy negocjowali teraz. Zdecydowaliśmy z Asią, że będziemy chcieli jednak, chcielibyśmy po prostu szefa, samodzielnego szefa kuchni, takiego, który sobie zrobi listę zakupów, który te zakupy zrobi, który będzie pilnował, żeby były jak najmniejsze straty, no i żeby jedzenie zawsze smakowało w ten sam sposób. A przy okazji zweryfikuje nasze menu, czyli
To już mówiłeś, ale to też potwierdza <laughs> determinację akurat w tych celach. To na plus.
innymi słowy napisze menu dla nas potraw, których czuje się najmocniej, takich, które wie, że robi dobrze. Wydrukujemy jeszcze raz menu z tymi już nowymi potrawami, tak żeby to wszystko już funkcjonowało tak, jak powinno, że się tak wyrażę. Zatem będzie powtarzalność potraw, będziemy mieli kogoś, kto to wszystko ogarnia. No za to wszystko trzeba oczywiście więcej zapłacić, więc żeśmy z Asią przegadali to przed chwilą. Złożyliśmy propozycję tej pani, nie temu panu, który był wczoraj, jemu na razie nie składamy, ale też nie podziękowaliśmy mu, no bo nie wiemy, czy pani się zgodzi. W razie czego wtedy
Czekaj, czyli ta pani była dobra czy zła? Czy się nie zgodziła na wasze warunki? Bo powiedziałeś na początku, że musicie nowego gościa znaleźć. I teraz nie rozumiem za bardzo. Proszę w komentarzach mi dajcie znać, czy ja jestem nieuważnym widzem, czy ta narracja jest nieuważna.
będziemy z tym panem rozmawiać. No ale próbujemy, zobaczymy, co ona powie. Tak, także dopinamy. Chcemy to dopiąć jak najszybciej, żeby już powiedzmy maksimum w ciągu 2 tygodni zrobić normalne, oficjalne otwarcie, już takie pełne, z promocją pełną i no już zacząć funkcjonować w takich, jakby to powiedzieć, mniej luźnych, a bardziej proceduralnych już klimatach, czyli każdy wie, co ma robić, każdy wie, za co odpowiada. I
By the way, to już chyba mówiłem, bardzo was proszę, weźcie mu tam nie ustawiajcie tych opinii chujowych. Bo To jest słabe po prostu. No, niech se robi, no. Niech se robi, my se obserwujemy. Niech se robi. Niech pójdzie jak najlepiej. Zobaczymy, jak pójdzie, nie? Tylko nasza opinia po pierwsze są usuwane przez Google od razu z miejsca. Szkoda waszego czasu. No i szkoda w sumie, żeby to od razu upierdolić, no to niech samo zdechnie w jakiś tam sposób. Znaczy, trzymam kciuki, ale ja i tak jestem pod wrażeniem, co mi zarzuca wiele osób. Pisze o tym, że o Boże, jak się podniecasz tym zoo. No podniecam się, bo oczekiwałem dużo, dużo, dużo gorzej. To i tak się nie uda, według mnie. Ale ma dużo większe szanse niż zero, które ja obstawiałem, ale dalej jest to bardzo, bardzo, bardzo nisko.
I to wszystko mam nadzieję, że będzie w miarę wyglądało. Dzisiaj mamy w planach również przygotowanie nad bramą takiego drewnianego szyldu. Zobaczymy, co się uda zrobić. Asia teraz ma więcej spraw swoich do załatwiania na głowie, więc tak trochę się będziemy mijali tutaj w robocie. Troszeczkę. No i co? No i tak. Będziemy zaczynali w takim razie ten dzień z przytupem. Co wyjdzie z panią kucharką, czy z panem kucharzem, no to już w następnym odcinku oczywiście, już dzisiaj nie da rady tego nagrać, bo ten dzisiejszy odcinek będzie króciutki, ale no nie ma sensu go w tej chwili będzie sztucznie wydłużać, po to, żeby później nie było materiału na następny. Także po prostu
Kurwa, długi, 16 minut jest.
trzeba się pogodzić z faktem, <laughs> że po prostu układ wczorajszego dnia i moje niedomaganie również no, spowodowało, że nie miałem kiedy nagrywać. No i mamy kruciasa, takiego mega kruciasa, jakiego bardzo, bardzo dawno na kanale nie było. Zapraszam Was na jutrzejszy odcinek.
No ale tak, no jak już przyzwyczaił ludzi do półgodzinnych, że mogą sobie opierdolić żarcie przy tym, czy wypić całą kawę, to jednak to tak działa, no. Że to jest krócias. Ja was przyzwyczaiłem odwrotnie, że macie 8 minut, 9, 10. Postaram się skracać. I też nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Nikt o tym nie mówił, czy to dobrze, czy nie, ale no nie, bardziej chyba, że dobrze, nie? Że skracamy te tematy.
Oczywiście, bo zacznę od obejścia, zacznę od przejścia się po zoo. Zobaczymy, jak tam sobie zwierzaczki radzą. Pogodę mamy wyśmienitą, wyborną, można by powiedzieć. Także, no właśnie. To moi drodzy, to do brzegu. Ślicznie Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego krótkiego odcinka. Zachęcam Was bardzo do łapek w górę, jeżeli się podobało, do komentarzy pod odcinkiem i do subskrypcji kanału. Już tak na sam koniec powiem tylko, że już czuję się trochę lepiej. Wziąłem lekarstwa wczoraj w ciągu dnia, wziąłem lekarstwa na noc. W nocy słabo spałem, ale już jakby jest, czuję się lepiej. No nie jest to jeszcze wszystko perfekt, więc będę kontynuował kurację oczywiście.
Dobra, zdrowy jest. Także ja też polecam subskrypcję, łapkę w górę lub w dół również mnie cieszy.
Komentarz, zadam kilka pytań w ciągu filmu, więc jak coś macie do powiedzenia, to powiedzcie. Ja komentarzy nie usuwam, wiem, że są jakieś takie komentarze, że ja coś usuwam. Nie, i nawet nie chcę mi się tego teraz wrzucać, kiedyś wam wrzucę. Ja to ustawiam jako moderacja na poziomie 0, nie? W sensie YouTube czasem coś wyłapuje, a to nie ma żadnej moderacji, nic, kurwa. I usunąłem tylko dwa komentarze i dwie osoby, które przekleństwami wyzywały albo rodziny osób naszych protagonistów, albo wyzywały kogoś w komentarzach, więc te osoby już tu nie mają wstępu, ale to są tylko dwie osoby. Także wszystko, co napiszecie, jeżeli nie napiszecie jakiegoś przekleństwa wprost, to powinno wylądować na kanale. Ja tego absolutnie nie cenzuruję, nawet nie odpisałem na komentarze z ostatnich 2 dni, a staram się odpisywać na wszystkie. I na te dzisiejsze również odpiszę. Trzymajcie się ciepło. Ja się kłaniam nisko jak zawsze. Cześć.